Oskar buduje zamek z babcią. Chyba wykopał jakiś dół i teraz go zasypuje. Może dziś troszkę wzburzonym, ale po południu jest już trochę ludzi na plaży. Babcia razem z Oskarem. Chwilę przerwy dla taty, bo Oskar jest przylepa taty. Tata. Tutaj można sobie poskakać. Zjeżdżalnia tam dalej z tyłu zamknięta, dmuchana. Ludzie ciągle przychodzą i wychodzą z plaży. Gdzie ty przyszedłeś, Oskarku? Aha. Ja niosę piasek, powiedział. Co tam, babcia?
Nie, bo to nie bo
Babcia buchnęła drugą łopatkę. Chyba będzie kopać razem z Oskarem. Znowu idzie Oskar. Ciekawe, co nam tym razem powie.
Co ty przyniosłeś, Oskarku? Co ty przyniosłeś, powiedz? Tutaj wsypujesz? No wsypał nam do namiotu. Czemu do namiotu wsypałeś? Nie dotykaj, nie dotykaj, bo się wybrudzi. Czemu do namiotu wsypałeś? Nie wsypujemy do namiotu, smoku. Po co tak do namiotu wsypać? Tu jest ekranik, widzisz? Popatrz. I w tym ekraniku tam... Widzisz, bab- widzisz tam babcię?
Tak. Tak.